No i witajcie w kolejnym odcinku. A dzisiaj zaczynamy od rozpakowania tych oto dwóch skrzydeł drzwiowych. Jak widzicie, czekają już na montaż. Ale dzisiaj chyba tylko zamontuję te do kotłowni drzwi, tamte poczekają, ale otworzę je obie, bo jestem bardzo ciekaw, jak one wyglądają. Tak więc biorę się powoli za otwieranie tego. Kurde, tak, żeby tego nie porysować, by się przydało. O! O. Sąsiad już ma drzwi zamontowane. Tak więc już mniej więcej wiem, jak to wygląda. Ale ciekawe, jak tu będą wyglądać. O. O. Tutaj instrukcja. Co tu jest? Drzwi płaszczowe eko. Co to jest? Dobra, mniejsza z tym. Dobra. Są one coś warte? O. Tak. Ale tej folii. O. Jest. Tu jest próg. Tu jest klamka. A tu są... Tu jest skrzydło. Muszę je otworzyć i wykręcić to skrzydło. Tak więc zaraz do was wracam. No już się zrobiło nieco szaro, ale wam powiem, te drzwi montować to kurczę, to jest zabawa. Montujemy je w całości, jest taka tutaj poprzeczka, jak jeszcze możecie zauważyć. Już nieco kurczę ciemnawo się robi, dlatego szybko to opowiem co i jak. Poziomujemy, ustawiamy poziom pion w dwóch płaszczyznach, znaczy w trzech, bo tutaj przykładamy. Czekajcie, gdzie tu jest poziomica? O, sprawdzamy tutaj. Ciach, tu i tak samo z drugiej strony, ciach, ciach. I jeszcze tutaj poziom. Skręcamy to tutaj na śruby, tak, ja to mocuję na śruby takie z grubym zwojem, znaczy takim zwojem i on się fajnie wkręca w ten gazobeton, dzięki czemu to fajnie wszystko trzyma. I prosty montaż, kurczę, nie sądziłem, że aż tak będzie prosto to zamontować. Jak gdy już będą już te drzwi montowane już na gotowo, ten próg będzie wyrzucony, zamontowany ten właściwy z uszczelką. No i petarda, tylko trochę otwór jest za duży, tam trzeba będzie dociąć, chyba tam dotnę jakiegoś tam, nie wiem co tam jeszcze zrobię, ale coś będę musiał wykombinować, czy to z płyty, czy z czegokolwiek, albo może jakiegoś tam suporeksa wkleję.
I go podsztycuję na klej, tak że można było to wszystko ładnie obrobić, ale to już jutro. Także na dzisiaj to jeszcze poczekam, aż to trochę tu poogarnię na budowie. Poczekam, aż to zwiążę tak z godzinkę, wymontuję skrzydło i na dzisiaj fajrant. No i kolejne drzwi już rozpakowane. Zaraz pokażę wam, jak wyglądają drzwi do kotłowni. Już są tutaj te rozłożone, tu jest osobno już skrzydło, osobno futryna, czyli ościeżnica. Drzwi po montażu prezentują się tak. Otwór jeszcze został, ale otwór najprawdopodobniej wymuruję tutaj z dwunastki z tego Suporexa na leżąco. Tutaj jeden, drugi i tutaj podsztycuję to, przykleję na klej i powinno to trzymać. Na drzwi, o. A, zamknięte są, patrz. O. Pięknie, co? O, tak. Powinny zostać po otwarciu, tak w każdym momencie powinny zostać. O. Jak już widzicie, drzwi całe już zamontowane, te tu do kotłowni, jak i te drugie tutaj, te główne, do głównego wejścia, ale wieje, nie wiem, czy coś będzie słychać. O, tu macie już zamontowane. Nie wiem, czy coś się nagrało podczas montażu, bo tutaj to jest już trochę czasu minęło od montażu. Ale wygląda to tak. Drzwi naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z nich. Przede wszystkim łatwość montażu, bo sam je montowałem. Została tutaj wykonana taka podwalina tutaj, tak żeby to tutaj ten mostek termiczny jak najbardziej tutaj wyeliminować. Tam jest normalnie na posadzce usytuowane, tam niech to jest mocniej, tam i tak to kotłownia nie jest ogrzewana, ale tutaj te pierwsze uderzenia właśnie tego zimna, mrozu, niech są trochę chociaż zaizolowane. Zawsze to będzie lepiej niż bez tego. A teraz sobie zobaczymy tutaj takie, mam tutaj taką klameczkę tak na krótko do założenia i za chwilę wam to pokażę, jak one się otwierają, zamykają. O, mam tutaj klameczkę, zakładam. O, taka <laughs> w zestawie, bo ja nie się śmieję, to jest od starych drzwi. O, pyk. Naprawdę, ja ich w ogóle nie regulowałem, tylko je ustawiłem, zapianowałem i są osadzone. O, nie wiem, czy już je... One będą osadzone tutaj, bo docelowo będą tutaj takie kołki fajne, mocne, Fischera, dane prosto tutaj, tak, w tym samym systemie montowane jak okna, prosto tutaj do ściany. Moje zdanie jest takie, że to jest dużo mocniejszy sposób montażu drzwi, czy to okien, a różne są opinie, różnie tak montują, różnie, można tak, można tak zamontować, ale ja jestem tego zdania, że tak jest lepiej. Ale naprawdę O, to są chyba siódemki? No, szkło weneckie. <gasps> Kurde! Klamka jest z drugiej strony. Kuźwa, to jak tu wyjść? Dobra, to tam nie, to wyjdę sobie przez drzwi od kotłowni. O, drzwi od kotłowni też. W ogóle nieregulowane, w ogóle. W ogóle nic a nic. A się naprawdę pięknie otwierają, zamykają. Najważniejsze, że... Ale tu będzie przeciąg teraz. O! Wieje. Strasznie dzisiaj wieje. Sami widzieliście przed chwilą na nagraniu. O, drzwi powinny w każdym momencie stanąć. O, ale tu jest właśnie ciepło i różnice właśnie są. To one nie ustoją. Ale o. Leciutko popchniemy. O, i się domykają. One mają jeszcze też fajny taki patencik, tu jest taki domykacz, taka sprężyna w środku w zawiasie. I można ją sobie wyregulować i po otwarciu drzwi one sobie ładnie będą się same domykać. Przede wszystkim na co zwrócić uwagę podczas montażu szyldu. Ja zwracam na to uwagę. O, jak tutaj zdejmiemy sobie tą osłonę, będziemy widzieć tutaj, o, takie dwa tutaj takie bolce, które są w żaden sposób, nie można ich ani odkręcić, ani nic. One tym tutaj się montuje na zewnątrz. A czemu już wam pokazuję to z drugiej strony? Ale tu jest bagno, trzeba jakąś paletę położyć. Już wam pokazuję dlaczego. O, tu mamy wkrętaki. I teraz tak. W przypadku, gdy... Nie wiem, czy to powinienem mówić w ogóle. O, jest taka tajemnica jakby. W przypadku, gdy złodziej będzie chciał się włamać do waszego domu, wykręci sobie te dwa wkręty, zdejmuje ten cały szyld, bierze sobie klucz, łamie tą wkładkę, przekręca śrubokrętem i jest w środku. A tutaj jest to nieumożliwione, trzeba by byłoby to rozwiercić lub jakimś innym sposobem to tutaj zniszczyć, ale to wymaga już nieco więcej czasu, nieco więcej wysiłku i taki złodziej najzwyczajniej w świecie odpuszcza. To jest taka mała rada dla was, ten kto nie wiedział. Ja pracując w hotelu, gdzie ludzie się zatrzaskują, gubią klucze, to często trzeba było właśnie niszczyć te wkładki. Dla mnie to jest 2 minuty w środku. I taka właśnie mała rada. Teraz muszę te drzwi zabezpieczyć, bo już jutro będą tynkarze. Jutro już będą tynkarze i ciekawe, czy na mnie nie spadnie ta klątwa. Jestem tego ciekaw. Jak sami wiecie, no ale pewnie nie wiecie. Ani Grzesiu, ani ja nic nie mówiliśmy. Grzesia ekipa jedzie do mnie i będzie wykonywać tutaj te właśnie tynki. I mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Trochę materiałów nagramy dla was, tak żebyście mieli naprawdę co oglądać. A co do nagrywania. Długo nie było żadnego filmu. A czemu nie było filmu? Bo mi się po prostu nie chciało. Gdy nie mam ochoty, nie robię tych filmów. I przez jakiś czas nie miałem w ogóle ochoty nic nagrywać.
Ja nagrywam to z przyjemności, a nie z tego, że muszę, bo niektórzy to może i mają jakieś z tego, jakby to powiedzieć, dla niektórych to jest podstawowe źródło, jakby powiedzieć, dochodu. Dla mnie to jest bardziej jako przyjemność, ale no jak gdybym powiedział, że z tego nic nie ma, to bym skłamał. Są z tego pieniądze jak najbardziej, ale ja chodzę do pracy, pracuję i z tego głównie są moje przychody. Ani nie czerpię z tego satysfakcji, nie robię tego, bo zaraz to jest odczuć. A jak sami widzieliście ostatnio bardzo dużo, jakby to powiedzieć, fabryka trolli cały czas robi mi pod górę. Jest taka fabryka trolli, która troluje wszystko, co robię. Jest takich parę, jakby to powiedzieć, osób i doskonale wiem, kto to jest. I to, że mnie tam obrażają, czy coś tam jest, mam to gdzieś. Ale to, że na przykład jest dostawca jakichś materiałów czy coś do mnie tutaj i do mnie dzwoni, że taka sprawa, że miał kontrolę czy coś, no to już jest nie halo. Nasyłanie kontroli na nie wiadomo co, że coś tam, że jakieś kontrole, ja tu miałem też kontrolę budowlanej w ogóle i jakoś cały czas ciągnie ta budowa. Sorry w ogóle za tytuł, ale <laughs> clickbait się klika, budową jest wszystko jak najbardziej okej. Miałem trochę tych kontroli wszystkiego, no i jakoś nic nie znaleźli tutaj, żeby zamknąć tą budowę czy cokolwiek, ale trolle cały czas dezinformacje robią, robią pod górę, robią, nasyłają jakieś dziwne kontrole, jakieś donosy robią na dostawców, że coś tam, że nieopodatkowane materiały, to wszystko, mamy faktury, no wszystko jest. A jeżeli dostanę jakiś rabat za to, że właśnie pokażę to szerszej, jakby to powiedzieć, publiczności, dostanę rabat. Nie dostanę za darmo, bo te czasy się skończyły. Może ja do tego mnie nikt nie przyzwyczaił, żeby coś dać za darmo, co to, jak co niektórych, to no trzeba na wszystko zarobić, nie? Także ja mam wszystko faktury. Nie jest ogólnie żadnej kary, nic nie było, tylko jest to, że no takie nieprzyjemne sprawy się robią, nie? No, tak parę słów ode mnie. No może wrócą jakieś filmy, może coś nagram, może nie. I tyle. A już jutro zaczynamy tynki i będzie się działo. Także dziękuję wam, trzymajcie się, cześć.